Ataki lęku i napady lękowe, czy to to samo zaburzenie, tylko dwie różne nazwy, czy też dwa różne zaburzenia? Okazuje się, że to są dwa różne zaburzenia i jest to o tyle ważne, że terapie psychologiczne mogą w obu przypadkach być bardzo skuteczne, ale to, co działa na jedno, najczęściej nie działa na drugie. Pytanie zatem, czym różnią się te zaburzenia, skąd się biorą oraz jak sobie z nimi poradzić. Zapraszam. Cześć, z tej strony Wojtek Wiśniewski, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Promentalnie, podcastu, w którym dzielę się wiedzą dotyczącą psychologii, neurobiologii, terapii i autoterapii. I dzisiejszy temat będzie również dotyczył naszej mentalności, pewnych zaburzeń e, psychicznych, a dokładnie ataków paniki i napadów lękowych. Jak wspomniałem już na początku, to są dwie różne rzeczy. Natomiast dlaczego powstaje ten odcinek? Bardzo często, gdy trafiają do mojego gabinetu osoby z zaburzeniami głównie lękowymi, ponieważ tym się najczęściej zajmuję, już dawno zauważyłem, że bardzo często osoby zamiennie wykorzystują te dwa terminy. Mówią, miałam atak paniki albo miałam atak lęku, miałam napad lęku, więc dla większości osób, myślę, to jest jedno i to samo. Natomiast jeżeli popatrzymy na biologię, na nasz umysł i na terapię, jak sobie z tym poradzić, to są dwie różne e, rzeczy. Więc pytanie, czym one się różnią? Zanim dojdziemy do terapii, musimy zrozumieć, dlaczego to rozdzielamy. I teraz rozpoczynając ten temat, na początku musimy zacząć trochę od klasyfikacji, od diagnozy, więc musimy tutaj sięgnąć do D S M pięć i to jest taka klasyfikacja zaburzeń psychicznych Amerykańskiego Towarzystwa Psychiatrycznego. Ona wychodzi co jakiś czas i pozwala nam właśnie kategoryzować, jakby odkryć różne zaburzenia psychiczne oraz ułatwia nam diagnozę, daje nam po prostu informację, jak to diagnozować. I teraz ostatnia klasyfikacja pokazuje, że istnieje coś takiego jak ataki paniki oraz istnieje coś takiego jak zaburzenia paniczne, czyli cykliczne ataki paniki. Jeżeli one się powtarzają, to możemy wtedy mówić o zaburzeniach panicznych. Natomiast to, co jest ciekawe, to nie ma w tej klasyfikacji czegoś takiego jak stany lękowe. Natomiast jest cała jakby kategoria zaburzeń lękowych I tam jakby pod te zaburzenia możemy wpisać po prostu te objawy, które moglibyśmy nazwać stanami lękowymi, napadami lękowymi. I teraz wiele osób bardzo często właśnie zamiennie wykorzystuje nazwę ataki paniki, czy stany lękowe, napady lękowe. Może z tego względu, że jeżeli popatrzymy na to, co je łączy, to rzeczywiście są tam wspólne symptomy. I między innymi to, co łączy ataki paniki i stany lękowe, to pewna forma strachu, lęku, dyskomfortu, czyli to, co czujemy, co, co dzieje się bardziej w naszej głowie, a do tego dos- dochodzą jeszcze pewne doznania z ciała, czyli na przykład szybkie bicie serca, szybki oddech, suchość w ustach, ścisk w gardle, drgawki i pewnie moglibyśmy znaleźć jeszcze wiele innych rzeczy. Natomiast nawet jeżeli mamy podobne symptomy, podobnie odczuwamy pewien dyskomfort i to, co dzieje się w naszym ciele, to pod kątem jakby tego, co dzieje się u nas chemicznie, biologicznie i skąd się to bierze, to są dwie różne rzeczy. I teraz zaczynając od stanów lękowych, jak sama nazwa mówi, to będzie coś związane z lękiem, natomiast ataki paniki to jest coś, co jest związane ze strachem, z tym, że czegoś się boimy. I teraz zacznijmy od stanów lękowych, aby lepiej je zrozumieć. Stany lękowe sklasyfikowane są jako zaburzenia lękowe. I tutaj jakby to, co podkreślają jakby specjaliści, psychiatrzy, głównie amerykańscy, to związane jest to przede wszystkim z jakimś zamartwianiem się. I ten lęk w przypadku stanów lękowych może narastać, czyli po prostu my czujemy coraz większe napięcie, obawy, różne myśli. Trwa to najczęściej krócej niż trzydzieści minut i nagle dochodzi czasem do takiej kulminacji, którą moglibyśmy nazwać właśnie takim napadem lęku i potem wszystko opada. I jest to przypisywane zaburzeniom lękowym. Natomiast jeżeli chodzi o ataki paniki, to ataki paniki najczęściej przychodzą z zaskoczenia. I one mogą być jakby wywołane czymś konkretnym. Na przykład osoba, która ma jakąś fobię, czegoś bardzo się boi, powiedzmy boi się pająka, jeżeli zobaczy pająka, to rzeczywiście jakby strach i umysł, który jest wystraszony i chce zareagować, reaguje nadmiernie i wywołuje taki bardzo silny atak paniki. Natomiast ataki paniki występują również z niczego. Możemy mieć super dzień, fajnie się czuć, nie być zestresowani, nie czuć lęku i tak dalej i jest bach. Po prostu przychodzi coś, co jest tak intensywne, że po jednym ataku zaczynamy bać się kolejnego i wtedy bardzo często też dochodzi do czegoś takiego, że jeżeli powtórzy się to jeszcze raz, to nabywamy coś, jak, coś co moglibyśmy nazwać właśnie zaburzeniami panicznymi. Trochę to wygląda na takiej zasadzie, że boimy się kolejnego ataku, boimy się kolejnego strachu i tego, jak to przeżywamy.
I teraz panika to strach, to adrenalina. Ten strach przychodzi bardzo nagle i ma wiele elementów, które podobne są do napadu lęku, stanów lękowych. Natomiast jest, są też pewne rzeczy, które go wyróżniają. Przede wszystkim bardzo mocno, bardzo silnie czujemy to w ciele i powiązane to jest z taką pewną derealizacją, że po prostu czujemy się jakoś w zupełnie inny sposób. I to, co jest również ważne, to najczęściej albo boimy się, że skończymy z zawałem serca, że to doprowadzi nas do zawału serca, albo poprzez hiperwentylację mamy problem z oddychaniem i boimy się, że po prostu zemdlejemy. Jest to bardzo silne, bardzo niefajne, niemiłe uczucie, którego nie da się porównać do czegoś innego i najczęściej trwa mniej niż dziesięć minut. Więc jak widzisz, to są dwie różne rzeczy. Atak paniki wywołany jest nagłym strachem, który bardzo często nie wiadomo skąd się bierze. Natomiast stany lękowe wywołane są lękiem, który pomału narasta. Więc gdybym to miał wytłumaczyć jeszcze w taki bardziej zobrazowany sposób, to możesz sobie wyobrazić, że stany lękowe i powiedzmy napad lęku jest trochę jak budowanie, nie wiem, jakiejś budowli z klocków, gdzie każdy klocek to jest jakiś stres, napięcie, obawy, zamartwianie się. To napięcie rośnie, ta budowla rośnie, dochodzi do jakiegoś punktu kulminacyjnego, gdzie wszystko zaczyna się chwiać i wszystko się wali i czujemy wtedy po prostu coś na zasadzie napadu lęku, ale po prostu ponieważ to wszystko się wali, lęk spada do najczęściej trzydziestu minut i wtedy po prostu czujemy się już lepiej. Natomiast jeżeli chodzi o atak paniki, to tutaj nie ma żadnego budowania budowli, jakiegoś lęku i strachu. To jest bardziej tak, jakby budowla już stała, ktoś przychodzi, podkłada bombę i wszystko wybucha. I czasem wybucha, bo coś nas wystraszyło, a czasem po prostu wybucha nie wiadomo dlaczego. Więc to nie jest reakcja umysłu na stres, na lęk, to jest po prostu fałszywy alarm. W pewnym momencie umysł do, twój umysł dostrzega coś, co uznaje za bardzo silne zagrożenie i nadmiernie reagując wywołuje po prostu taki atak paniki. Więc to jest jak podłożenie bomby i dlatego właśnie to, co działa na zaburzenia lękowe i to, co pomaga poradzić sobie z napadami lęku, nie działa na ataki paniki. Więc skoro już to wiemy, to przejdźmy teraz do tego, jak terapeutycznie możemy poradzić sobie z tymi zaburzeniami. Oczywiście można sięgnąć również po farmakologię, natomiast ja nie jestem lekarzem, nie jestem też jakimś wielkim fanem leków z wielu różnych powodów, natomiast też tego nie odrzucam. Czasem trzeba po to sięgnąć. Natomiast chcę Ci pokazać, jak psychologicznie możemy sobie poradzić z tymi problemami, ponieważ psychologia daje nam całą masę różnych narzędzi, które potrafią być bardzo skuteczne, o ile właśnie wiemy, Co nas dotyka, czy mamy problem z lękiem, czy mamy problem ze strachem i atakami paniki, ponieważ metody działania w tych dwóch przypadkach są zupełnie różne. I zacznijmy zatem od stanów lękowych. Jak powiedziałem, to są zaburzenia lękowe, więc to, nad czym pracujemy, to nad tym, aby po prostu poradzić sobie z lękiem. I tutaj mamy cały zestaw różnych narzędzi terapeutycznych, które są bardzo skuteczne. W dwa tysiące osiemnastym roku wyszły takie badania, które pokazują, że w ogóle połączenie różnych technik i terapii daje bardzo skuteczne rezultaty. I chodziło głównie o połączenie terapii poznawczo-behawioralnej, hipnoterapii takiej klinicznej, sprawdzonej naukowo oraz mindfulness. I to jest między innymi to, co ja też prowadzę w swojej działalności i widzę, jak dobre rezultaty to daje połączenie różnych technik. O tym, dlaczego to działa tak dobrze, mówiłem już w jednym z wcześniejszych odcinków, który nazywał się Czego o nerwicy nie powie ci lekarz. I tam pokazywałem, że trzeba działać na dwóch płaszczyznach. Z jednej strony tej takiej somatycznej, dotyczącej ciała, pobudzenia i tak dalej, więc tu mówimy o relaksacji przede wszystkim i pracy z ciałem, pracy z somatami. A z drugiej strony mówiłem, że lęk tak naprawdę zaczyna się w naszej głowie. To jest sposób naszego myślenia, zamartwiania się, obaw, cały czas skanowania na przykład swojego ciała, szukania jakichś problemów i tak dalej. Więc tutaj jakby bardzo ważna jest też, też terapia psychologiczna i tutaj bardzo skuteczna jest terapia poznawczo-behawioralna, ale też elementy hipnoterapii i mindfulness, czyli nauczenia się pracy z emocjami, z myślami, akceptacji i zmiany tych nawyków negatywnych, myśleniowych na nowe, bardziej pozytywne, daje bardzo skuteczne rezultaty. Natomiast to, co chcemy osiągnąć przy stanach lękowych, to to, aby lepiej radzić sobie z lękiem, aby, tak jak mówiłem, ten lęk narasta i nagle wywołuje po prostu taki, powiedzmy, wybuch, zwalenie się tego budynku, więc zależy nam na tym, aby po prostu ten budynek się nie budował, aby cały czas ten poziom lęku, obaw i innych rzeczy i, i też pobudzenia ciała, stresu, somatów był na lepszym poziomie, na niższym poziomie i jak o to zadbamy, to po prostu jesteśmy w stanie bardzo skutecznie radzić sobie z zaburzeniami lękowymi. Natomiast jeżeli masz ataki paniki i próbowałeś technik typu relaksacja, odwracanie uwagi, gdy na przykład zaczynasz się czuć źle, czy czegoś innego i to nie działało, to powiem ci, że nie powinieneś się przejmować, ponieważ najczęściej te techniki nie działają. One mogą być bardzo skuteczne na lęk, ale nie są skuteczne na atak paniki. Dlaczego?
Dlatego, ponieważ jakby tutaj właśnie biologia jest inna i jakby cała geneza tego, co się z nami dzieje, jest inna. Wspomniałem, że atak paniki jest jak podłożenie bomby pod budynek, który nagle wybucha, często bez jakiegoś konkretnego powodu. I takim dobrym przykładem jest to, że wiele osób potrafi mieć ataki paniki nawet we śnie, więc one nie są wtedy zestresowane, nie czują jakiegoś lęku, nie myślą w sposób taki lękowy, że się czegoś obawiają i tak dalej. Po prostu się wybudzają i dostają ataku paniki. Więc to jest po prostu fałszywy alarm twojego umysłu. Możesz sobie to wyobrazić w ten sposób, że twój umysł dostrzega jakieś zagrożenie i wywołuje taką nadreakcję. I teraz jeżeli będziemy stosować takie metody jak relaksacja, odwracanie uwagi, to w pewnym stopniu może to być pomocne i zachęcam cię do spróbowania. Natomiast najczęściej i tak to nie pomoże, ponieważ jeżeli twój umysł znowu dostrzeże jakieś zagrożenie, to bez znaczenia, czy jesteś zrelaksowana, czy nie, zrelaksowany, czy nie, i tak wywoła atak paniki. Pytanie zatem, co jest skuteczne, jeżeli chodzi o ataki paniki. Tutaj bardziej chodzi nie o to, aby się relaksować, tylko bardziej chodzi o to, aby pokazać umysłowi, że się myli, że nauczył się, że coś jest zagrożeniem i chcemy go tego oduczyć. Natomiast nie da się umysłu czegoś oduczyć. Musimy bardziej nauczyć go nowego zachowania, nowej reakcji. I dlatego jakby relaksacja i tego typu metody, nawet hipnoterapia, którą ja się głównie zajmuję, może być dodatkiem, ale nie jest skuteczna. Najskuteczniejsza jest psychoedukacja, zrozumienie tego, skąd się to bierze, jak działa nasz umysł. I tutaj jakby ważna jest właśnie, pomocna jest terapia poznawczo-behawioralna, ale połączona z innymi technikami. Możemy sięgnąć również po mindfulness. I to, co jest bardzo, bardzo ważne, to połączenie tej techniki najczęściej z ekspozycją interoceptywną. Brzmi to jak, jak coś kosmicznego, natomiast to jest taka technika, która właściwie ma na celu e, takie kontrolowane wywołanie czegoś, co jest podobne do ataku paniki. Ponieważ jeżeli masz atak paniki, to my często przypisujemy to do różnych miejsc. Na, na zasadzie możesz się bać pójść do restauracji, bo tam dostajesz ataków paniki. I rzeczywiście umysł może jakby kojarzyć miejsca z jakimś zagrożeniem, ale najczęściej to nie to miejsce wywołuje atak, tylko to, co dzieje się w twoim ciele. Innymi słowy, jeżeli w restauracji twój umysł wie, że jest w restauracji i dostrzeże, że coś niedobrego dzieje się z twoim ciałem, na zasadzie serce bije szybciej, coś się zmieniło po prostu w pracy twoich organów, to wywołuje atak. Więc jeżeli pokażemy umysłowi, że możemy doprowadzić się do podobnych symptomów z naszego ciała, Powtarzając to i wywołując trochę taki kontrolowany atak paniki, możemy oduczyć umysł tego, że to jest powiązane z zagrożeniem. Jest to bardzo, bardzo skuteczna metoda, jeżeli połączymy to jeszcze szczególnie z innymi metodami, głównie z terapią poznawczo-behawioralną i oczywiście do tego warto jest zadbać o, o balans w życiu, o relaksację i tak dalej, ale jako dodatek. I to właściwie wszystko, co chciałem powiedzieć odnośnie napadów lęku i ataków paniki w tym odcinku. W jednym z kolejnych odcinków opowiem Wam więcej o tym, jak poradzić sobie z samymi atakami paniki. Opowiem trochę więcej o takim moim protokole, jak ja pracuję z osobami i wejdziemy trochę głębiej w ten temat. Natomiast dzisiaj chcę Was zostawić z tym tematem. Na zasadzie, jeżeli czujecie tego typu symptomy, to pamiętajcie, że stany lękowe i ataki paniki to są dwa różne stany, dwa różne zaburzenia, które z czegoś innego wynikają. I teraz stany lękowe każą nam działać z lękiem, a ataki paniki, tutaj musimy uderzyć w strach, w pewną sytuację, której, pewną reakcję, której nauczył się nasz umysł, której musimy go oduczyć. Musimy go nauczyć nowego działania i przez terapię psychologiczną możemy bardzo skutecznie jakby też nad tym pracować. Więc to wszystko na dziś. Ja zachęcam Was do zerknięcia i posłuchania innych odcinków, do zerknięcia na promentalnie kropka p l, gdzie znajdziecie więcej takich materiałów do autoterapii, materiałów hipnoterapeutycznych, medytacyjnych i za darmo, i też pakietów, które można wykupić. A ja już Was zapraszam do kolejnego odcinka niebawem. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.